Ubezpieczenia i kredyty od A do Z. Sławomir Wojciechowski, Kraśnik, ulica Urzędowska trzysta pięćdziesiąt jeden, Autokomis. Telefon sześćset dziewięćset sześćdziesiąt osiem sto pięćdziesiąt siedem.
Zakończono budowę łączników sieci wodociągowej w Kraśniku. W środę dwunastego września w siedzibie K P W I K uroczyście podsumowano realizację inwestycji.
Rurociąg, znajdujący się na ulicy Urzędowskiej, łączący obie dzielnice miasta, był połączony zbyt delikatną rurą o małej średnicy i woda wyprodukowana na ujęciu przy ulicy Głębokiej nie docierała w wystarczającej ilości do dzielnicy fabrycznej. Dlatego postanowiono zmodernizować łącznik sieci wodociągowej od ulicy Nowej, Faustyny, Alei Tysiąclecia do ulicy Urzędowskiej. Dzięki inwestycji stworzono możliwość alternatywnego zasilenia w wodę fabryczną dzielnicę miasta.
Wykonanie tej inwestycji umożliwia łatwiejszą eksploatację całego systemu zaopatrzenia miasta w Kraśniku, jak również wykonywanie różnych czynności, które nie były możliwe do tej pory, bez negatywnych skutków dla mieszkańców.
Przetarg na realizację inwestycji wygrała kraśnicka firma Wodbud, która w pełni wykonała swoje zadanie. Jak pan ocenia przydatność tej inwestycji na przyszłość?
Przydatność inwestycji na przyszłość to przede wszystkim możliwość włączenia nowych odbiorców, przyłączenia całego szeregu nowych posesji, jak również wszystkich tych potencjalnych naszych przyszłych klientów do naszego systemu. Istnieje teraz możliwość wybudowania w wielu innych nowych punktach obiektów, które do tej pory nie mogły być zrealizowane ze względów czy to zbyt małej ilości wody, czy niewłaściwych parametrów ciśnieniowych, czy też ze względów pożarowych, bo również tutaj te przepływy są bardzo istotne.